Siemanko znowu. Czas powiesić takie ładniuchne, kur... O, nawet pasują. I cyk. Już prawie. No, teraz żeby nie było. Dobrze. Żarówkę. To jest proste, jak nie powiem co w podłączeniu. Wszystko gra. Teraz czas na jakiegoś Simona. Zamontować muszę sobie tutaj prądzik jeszcze w piwnicy tej z ziemnioczkami i będzie misja. Tu będzie grzejniczek. Tak, ziemniaki, wiem, 10 stopni nie przekroczę. Ziemniaki dam tam w róg i będą dalej miały chłodno, a tu będę chciał trzymać rośliny, brugmansję czy coś. Zaznaczone. Ale pik. No chyba wyłączę prąd, bo muszę ściągnąć izolację, nie? Pierdzielę tańczyć w piwnicy. No nie sięgnie mi ten. Ale wiecie, gdzie ja to mam? W dupie. Trochę tu lipa. No ale przecież deszcz tu nie pada. Nie wiem, czy z tej strony ma być brązowy. Też mam to w dupie. I tak się zastanawiam teraz. Kurwa. Przez 30 lat to może raz tu prąd potrzebowałem. Ale się przyda. Albo wiecie co? A może dać tu silikonu trochę. No.